Prelekcje na Dniach Fantastyki 2010.
Fear is the key.
Strach i lęk w świetle współczesnej psychologii. Prowadzi Krzysztof Kasperek. Portal gildia.pl. Uczucia strachu i lęku są od zarania dziejów nieodłącznymi towarzyszami rasy ludzkiej. W myśleniu potocznym często traktowane są jako zjawiska negatywne. Czy aby na pewno słusznie? W wystąpieniu przedstawione zostaną najważniejsze osiągnięcia w dziedzinie mózgowych korelatów strachu i lęku.
I will eat you.
Potwory Stephena Kinga jako antropologiczne odbicie obcości. Mariusz Juszczyk. Serwis Horror Online. Socjologiczno-antropologiczne spojrzenie na powieściowe potwory Stephena Kinga, widziane przez pryzmat figur obcego i stereotypów etnicznych. Te i wiele innych prelekcji na Dniach Fantastyki 2010. 25-27 czerwca. Zamek, Leśnica. Zapraszamy.